Cztery wielkie rewanże, trzy areny walki. To jest czas wyrównania rachunków. Tańcula versus Murańscy, Dubiel versus Crusher, Linkiewicz versus Lil Masti. Fame M M A piętnaście. Bądź tam razem z nami. Zamów galę już dziś w usłudze pay-per-view i oglądaj Fame piętnaście już jutro. Kliknij i oglądaj na żywo w Polsat Box Go na dowolnym urządzeniu. Wejdź na polsat box go kropka p l i aktywuj dostęp.